Mówię, pomarańczowe kaptury, jakieś wszywki, cudawianki.
No dobra. O, wszywek kilka by się przydało.
No. Znaczy nie no, ale nie te motozloty, tylko oni, wiesz, jakieś czerwone lampasy chcą, wiesz, jakieś kreseczki, pomarańczowe kieszonki, cuda, no wiesz.
<laughs> No dobra. Dobra.
Tomek, bluzę se też zamówiłeś, to wszywkę se weź od razu.
<laughs>
Zrobię ci tą bluzę, oni uszyją, wyślę ci ją i potem sobie już ocenię, nie
Dobra, idę szukać dalej.
Dobra,
negocjuj, bo... No.
no.
A ja ci wysyłam paczkę za 1000.
Zaraz zobaczymy, czy to idzie. Coś z tymi telefonami, znaczy z tym telefonem do live'ów, no mam problem, bo to jest stary telefon i zobaczymy, czy to jest. Do live'ów no mam problem, bo to jest... O, poszło. Ale dobra, mamy internet teraz lepszy. Słuchajcie, dzisiaj robię odcinek <clears throat> ze starymi szpulami, z filmem, słuchajcie, nagranym na takie szpule 8 mm zlot Harley'a. Czekaj, tylko tutaj damy jakiś damy to i damy to. A, damy trzy pendrive'y. I może to coś. Grzesiu, masz jakiś kartonik?
Jaki?
No tak, żeby te trzy szpule.
No fajne.
Trzy szpule i woreczek jakiś tutaj, żeby to wszystko. Musimy to wysłać. A dzisiaj się na filmie dowiecie całej historii tego wszystkiego. Dosyć ciekawej. Jakiś worek może? Ja matka. Ła, patataj, patataj. No, szpule są, mam pendrive'y. Zapakuj to proszę dzisiaj. No teraz. Tutaj te pendrive'y, żeby jakiś woreczek na pendrive, nie?
No nie, nie rzucaj tamto, bo tamto zaraz się będzie tłuczyć po tym.
A to dasz za ten. No ale ja to i tak muszę to schować tam do ten. Te szpule może je za ten,
Ale to tak zobacz, co to jest.
No to jest, wiesz, to
Na tą małą. To z tej małej chyba było.
Tak, ale to oni i tak nie potrzebują, bo to jest tu zainstalowane.
I karteczka, proszę sprawdzić, no. I adres do wysyłki. Podaj mi karteczkę. Napisał, że adres, wiesz, tu jest karta. Tu masz.
Dobra, muszę adres, żeby później wiedzieli, gdzie odebrać te szpule. Cześć Adam Kowalski, cześć Mario. Cześć, cześć, cześć. O, ja muszę to pochować, Boże, bo tu mamy taki zamęt teraz, że z tym wszystkim, co tu się dzieje. O. Teraz napiszę adres, a ja mam tu dzisiaj, patrzę właśnie w statystyki. Statystyki i o, tutaj jest informacja. 76% widzów nie subskrybuje. No. 93% to mężczyźni. Takie statystyki tutaj są. Polskie, angielskie, niemieckie napisy. Także bardzo dużo jeszcze. O. Dobra, adres proszę odesłać na mój adres. Rzecka 190. Sprawdzić, co jest na dwóch. Dobra, napisałem uśmieszek. Jest ok. No, także tutaj działamy z tym rzutnikiem. Walczyliśmy tu dzisiaj, żeby odtworzyć ten film. Tak to tutaj. Czekajcie, to dodamy, żeby to już poszło i wyszło i przeszło.
No. Tak. Nie wiem, 7, 8 godzin. No, zaraz się Marcinem.
Co?
O,
Co?
a, jeszcze koszulka, a jaką koszulkę?
Oj. Także kończę nagrywać. Jadę dzisiaj zaraz jeszcze przerejestrować Poloneza. Cześć, Aknolog. Sebastian, no jest plan. Co?
Adam Kowalski dzwoni i chce baner. Jeden mamy chyba z zeszłego roku, czy z zeszłego roku.
Który?
Weba.
Bo z tego roku mamy takie małe banery weby, nie?
No i ten mały. To nam zostały jeszcze. A to są koszulki.
Koszulki gadżety. A to się przyda.
Ile mu
Ale który? Mamy jakiś stary?
No mamy.
No pokaż mi go. Pokaż, co tam mamy.
Czekaj, zaraz do
To wyślij tam Adamowi. Niech kupi ten mały, a dodamy mu tam jakiś duży.
pokażę, zaraz do ciebie zadzwonię.
A ja tu wbiję adres do wysyłki tej szpuli, nie? No, zamawiacie, fajnie, bo zamawiacie dużo rzeczy. Czekajcie, gdzie tu jest? Bo znalazłem firmę, która... Dobra, paczkomat. To jest na paczkomat te szpule idą! I zamawiacie cały czas też książki Junaka. Te książki Junaka się kończą. A Junak będzie. No Junak będzie, tylko że ja mam jechać oglądać tego Junaka i nie możemy się zgadać. Bo ja jestem do 15 czy do 16 wolny, a później nie mam jakby czasu w ciągu dnia. Szpula motocykla. A kolega jest po 16. W weekendy go znowu nie ma i to tak się mijamy. Ale ten Junak nie jest nigdzie wystawiony, więc jakby teoretycznie na mnie czeka. Na pewno będzie. Może jeszcze się ktoś zgłosi z jakimś Junakiem fajnym. Dobra, to jest to. I tutaj adres paczkomatu. Tak.
Czemu tak to zostawić?
Co, pokaż? No bo to trzeba tam odciąć i ten, no. To daj Adamowi to. Czy jest Adam tutaj?
Nie wiem, czy ogląda. To jest ten jeden, tak? Bo jemu nie zależy na...
No, to daj mu tego za free.
Tego za free, tak?
No, a tego niech po prostu kupi, bo te małe teraz znaleźliśmy.
Dobra. Ile?
No on jest wystawiony, ja nie wiem ile, na sklepie jest.
Tak? Dobra.
No, chyba 25 zł kosztuje.
Bo jeszcze koszulkę bierze.
No.
Dobra, ja odzwonię do niego.
Hello, hello.
Hello everyone. A wczoraj oglądałem fajny ten, premierę na amerykańskim kanale. Tam gość naprawia stare Harley'e, ale fajnie to. <clears throat> Fajny, fajny filmik. Dobra, czekajcie, tu jeszcze muszę, co tutaj muszę wpisać?
Ale
Karolina.
dobra.
Dobra, tutaj wpisałem na tę szpulę. Szpulę kręgulę i Yamaha Virago widzę poszła wpinka.
Dobra, dobra, dobra. Spokojnie.
A z tym pomarańczowym nie ma już tego Easy Ridera? Tej naszywki?
Nie.
Żadnej?
Nie.
Tam na półce też przepatrzyłeś?
Przepatrzyłem.
Kurczę, a Tomek zrobił chyba z białą teraz, a z pomarańczową nie zrobił. I wysłał dzisiaj. Bo miał wczoraj wysłać, wiesz.
Tak.
Easy Rider z pomarańczową. O, gość zamówił i lipa. Kurczę, no one były. A tam gdzieś w tych wyjazdowych?
Nie ma, też szukałem. One były, ale ja pamiętam, że też sporo rozdawałeś do zakupu.
No, no. Teraz będą te białe chyba do rozdawania. A tutaj gość od rdzewiania. <clears throat> Mogę zadzwonić. Tak? Halo? Halo? Halo?
Halo, aha, zadzwoniłam do ciebie.
No, jesteś już?
Wiesz co, jestem już ten, zaraz jestem na krzyżówce, więc chyba.
Aha. No to dobra, to wyjedź tutaj normalnie, bo ja tu muszę jeszcze się zebrać, no. Dobra, no.
To ja tu lecę, no bo
No to dobrze, no to dobrze. <laughs> Dobra, to pa. Dobra, słuchajcie, lecę, jeszcze mam dużo rzeczy do zrobienia, jeszcze tutaj muszę dograć trochę do vloga, bo mam tam jakieś właśnie przemyślenia o takiej książce, w której nie ma ważnych rzeczy, jadę przerejestrować pojazdy, odebrać dowody, także trzymajcie się, do następnego. Do wieczora, do wieczorka. A.